Nie, padłeś od heada, on cię zeskanował przy ścianie.
Tak, po headzie i w klatę.
Przez ścianę cię zeskanował i dobił cię. Kurde, mam kotleta zimnego, no. Nie chcę mi się nagrzać.
No ja mam kisiel ciepły. Muszę czekać, aż stygnie.
W main. Zraszował maina i wycofał.
Mit.
Minus 40 ma.
Obity, ale Glocka to nie...
AWP.
Cicho!
Py.
AWP na i tu jest.
AWP skraca. Uwaga, uwaga, uwaga. Drzwi, drzwi.
AWP i kałach nam idzie.
Drzwi coś było. A, zamykał pewnie.
Tak to jest, jak kuźwa stream nie chce się... Dramat.
A kto by cię oglądał?
Co?
AWP i kałach nam idzie.
Jak wcześniej, co? Jak paliłem wszystkich.
Drzwi coś było.
Cicho!
Tak to jest, jak
Zamykał pewnie.
Cicho!
O ile?
kuźwa stream nie chce się... Dramat.
A kto?
Nie wierzę, że...
Nic nie trafiłeś.
58. 58 zadałem.
To czysto.
LOL?
No.
O kurwa. Mam plan.
Nie ciągnąłeś nigdy?
Za bardzo się skupiłeś na słuchaniu, wiesz?
Tym z kałacha pół tego? Półpastka?
Ale tak centralnie głowę widziałeś tam na tym heavenie.
No wiem. Plecy.
Idziemy, Iko? Panowie, Iko, idziemy?
Mhm.
No.
To potem sobie z łupą polecę w takim razie.
Ja już drugie eko.
A potem na fullu się poleci się.
Proszę.
Podsadź mnie tu. Raszuję mida. Któryś z nich raszuje mida.
Myczka mu.
No. I 90.
Czysto, czysto, side.
No! Plecy jeden.
Wenty jest jeden.
Boże. Odwrócił się i dostałem banie, nie? Obity jest nej. Ten po prawej. Nej, amo.
Ja, banie.
Kurde.
A, oj.
No teraz full.
Mhm.
O.
Dobra, gram ławką. Boostuje mnie ktoś?
Mówiłem, Max dożył.
Ej, a pakę kto weźmie?
Ja już cofam.
Ej, Luju, siedział pod, kurwa.
Aha. Pali się.
Ta.
Ja pierdolę.
Kurwa, ja to marne.
Kurwa.
P90 jebane, nie?
Się cieszę, że jeszcze autokampą nie grają.
Ale oni bez PM-a nic nie potrafią ugrać, nie?
Dobry snajper.
No. Naprawdę.
No.
Mówię, oni bez PM-a nic nie ugrają.
No kurde, no nic nie dostał.
Za piątym szcz.
Dobry ten snajper, kurwa, i serio. A jeszcze lepszy.
Nie no, jestem zajebisty, 026.
Masz pakę.
Gramy. Gdzie klapka się ustawia?
Ja bym mi... Na tym wencie zazwyczaj.
Kurde, smoka nie mam. To...
No ja mam smoka.
A umiesz ścianę?
No.
To rzuć na... Nie na białą, tylko na konekta dam.
Kurwa!
Na lewo. Rzuciłeś?
Nie.
Jebać.
Dobra, chuj.
Ventrum i wchodzi.
Ej! Znowu przyraszował, czaisz? Ten sam. Chodzi. Frozen.
Chuj jebany. Dawaj pakę, ja idę A.
Pierdalaj.
No!
Raszuję pewnie.
Kam się uraszuje.
Minus 62.
Od Dora idzie. Od drzwi.
Wiem, jak się ustawia. Jeśli zdążę. Please, zdążę, zdążę. Nie, ale jebać.
Dwóch tam jest na dorze.
O, chuj, nie zdążę strzelić.
Info.
Dwóch jest przy drzwiach, od Blue Doorsów.
Będę miał mało czasu.
<laughs>
I znowu z tego uspa.
Ciekawe, czy miał info, że ty masz tak mało HP?
Tak. Miał.
Ja też. Nie boostujcie mnie.
Kurde, miałem smokę.
I mamy, widzę, ten sam pomysł.
Rzucam smoka.
My cały czas na fulla mamy. Wystarczy się przełamać teraz.
Co? Ten?
Oni, ej, przeczekajmy ich.
Ja idę pójdę.
Oni raszują.
No tak. Ja cały czas to robię.
Cio, koła drzwi poszły.
I nic nie dostał. Zjebałem flauta. Między żółtą a tym czerwonym.
No nie wierzę, nie.
Tam przeżył.
W biegu semki.
Jak on mi... Ja mam pytanie, jak on mi wykurwił bułę z tego, z M-ki w powietrzu?
Nie w powietrzu, w biegu. To jest SK, to jest, wiesz.
Na górze masz, na górze. Na sajdzie, po prawej, po prawej.
U góry jest na siatce. Jeszcze u góry.
Prawej u góry.
Dwóch jest, dwóch jest.
Jaki ostatni?
No!
Nice.
Porobił.
Kurde.
Ładnie.
Tamten zjebał z autonomu.
Autokapa. Autokampę masz po prawej.
Nie, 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 nie.
Kurwa, wolę awkę niż autokamp.
Dobra, ale...
Nie potero, nie potero. Po co to jeszcze można?
Teraz oni nas puszują.
Wikem tam.
Proszę ich wyczekamy.
Dopiero 5-3, a można sobie robić 10-5.
Mówię! Poczekajcie chwilę.
Kozent, wbij się.
Kurwa. Awka nam idzie.
Może skracać. Skraca B. Pomocy, pomocy.
Dzięki.
Kurwa!
Dzięki, Wizi.
Brawo.
No.
Zajebisty.
Ty jesteś zajebisty. Na chuj się ruszałeś, wiedziałem, że to jest z tyłu.
Kurwa!
Wpierdoliłeś mi się przed celownik.
Na chuj się ruszaj, zajebałeś mnie.
Mać! Jebane lagi, nie?
Ale info, a nie ten lagi. Kurde.
No rób tak wiem, dłużej naprawdę, na pewno wygramy.
Jak?
Wpierdolaj się komuś przed celownik.
No to kur...
Zaraz ci wyjebię jeszcze raz.
Idziemy forsa z Wiglem?
Spokój. No. Na B skraca. Oni P90 jadą.
No bo oni nic innym niż ump pierdolony nie potrafią grać, nie? Tylko jebane PM-y.
Proszę.
Weź mnie podsadź tu na kurwa barierkę. No już jedzie od mida, raszuje śmieć. No i co to ma kurwa być?
Pomocy raszuję. Dzięki.
Wenty. Zszedł wenty, ej.
Biegnie coś tu.
A mam 8, to wiesz.
Kurwa, awka.
Gdzie?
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 Wentrum awka.
Oni kurwa za dużo wiedzą, nie?
A chuj. Nic nie zostało. Mi się już ręka trzęsła, kurwa, jakby nie powiem co robił.
Aha, u nich unranked gra, nie? Fajnie.
Skąd wiesz?
No, ósmy poziom ma. Nie ma żadnej odznaki.
No to ma rangę, jak ósmy.
Ma ósmy poziom. Daj. Ósmy poziom to jest 3 mecze czy 4 i już.
To może pójść.
Aha.
Wchodzą w B.
Idą tam do ciebie?
Od B idą. Albo już są.
No już kurwa drzwi są skanowane, nie?
Ej, kurwa.
A, pierdolę.
Bo to chodzi.
Ej, widzisz.
No co to kurwa jest?
Ci. No co za... Zablokował się i... Prędko strzeliłem.
<clears throat>
No nie dziwnie grali. Coś Prima u nas nie ma?
Ej, zbusuje mnie ktoś?
Wszyscy mają Prima.
Nie, skoro mają 57 godzin, to nie.
Zbusujcie mnie.
Coś nie ma. Bez Prima gramy właśnie.
Drzwi, uwaga, żeby wam drzwiami nie poszedł.
Kurde, nie. Mis. Bo głowy.
No i no, maina zraszował.
96 mu zadałem.
Spierdala jak najdalej.
Aha.
Ja gram eko.
Ja poszedłem force. Ej, podsadzi mnie ktoś tu?
Zraszować drzwi, oni raszują.
Idą od B.
Serio. Kosa.
Mi jeszcze ją 4 w 4 i chuj.
Dawać midem. Smokuję konekta. Oj, nie wpadł. Nienawidzę go, nie? Z dwóch.
Ginę.
Nie w tą stronę.
Ach, chuj tam w dupę jego psia mać. Mogę pójść na...
Dobra, zjadłem, mogę grać.
Powiadam, że teraz zaczniesz grać, tak? I wygramy to jeszcze.
To easy.
Też tak myślę.
Oni... Podobna sytuacja co w tym, na Daście. Raszują po CT, ten aftero gówno będą grać. Bo rasze im nie będą wychodzić. Patrzy ktoś plecy?
Jest na shorcie. Shorts. Za budką. Defuję.
Ej, defuję. Gdzie ta paka? Tak chujowo ktoś zaplantował.
Dobra, panowie, easy. Jeszcze kurde parę rund i wygrywamy.
Ja, ale pistoletówkę trzeba ubrać.
Kurwa, proszę cię, oni strzelają, kurwa, jak bogi. Bodzy, nie? Bodzy, bogi, kurwa, chuj wie, jak to powiedzieć. O, jak bogowie.
Da.
Idę na...
Dobra, wszyscy już.
Fake info. Dwóch było A. I jeden idzie samochód.
Patrz teraz tego, jak ten. Zjebie. A chuj, ja nie.
No. I to dobrze się właśnie ustawiasz. Też tak robię często.
Na sajcie.
Jaki ostatni?
Już nie.
Nie mam defa.
No.
Nie.
O mnie. U.
Uuu.
Masz chociaż kewa i tak. A forsujemy.
No, na co czekacie? 13-3 jest. No i tak trzeba wpisować. Nikt nie przeżył, oni wszyscy przekupują, więc wiesz, easy. Całą kasę zmarnują i potem nie będą na to grać.
Dobra, idę.
To chyba A.
No i już kurwa P90 i na ban.
3 HP, na samochód idzie. 3 HP ma jeden.
Nie dostał ani strzału.
Znowu force. No, Eko nie może wygrać. Głupio, bo pistoletówkę przegraliśmy. Teraz przejebane już.
O, idealnie. Kevlar bez hełmu plus bizon. Idę mida. Idą na mida. No jak chuj. Na midzie są.
No. 72 dostał.
Już głowa prawie. GG. Nie, peszyk. Bo Prima nie ma. Zobaczcie, ile godzin mają. Ten to prywatny akurat.
Ostatni.
50, 57. Ten ma waka w ogóle. I 500 godzin.
No.
T2 ma 300. Vanilli. Też 300. Ale ten pierwszy ma...
No, kurwa, pozdro. Main. No.
Aha.
No.
Nie, dobra.
Tego Vanilliego to ja kurwa reportuję.
Choćby za griefing, bo zabił swojego.
O, na przykład. Gracie coś jeszcze?
Ten... Te dwójka, nie? <laughs> Tylko 90 gra.
No bo tak było, za każdym razem wjeżdżał z P90.
Ja bym zrobił
Kurwa, dajcie Dusta.
więcej.
Kurwa, easy. O, czajcie, że jak wbiję teraz poziom, dostanę medal za służbę. Ja. 140 poziomów.